Witam Was we vlogu, w którym zaprezentuję Wam mój rest day. Jeżeli chodzi o pomysł na ten odcinek, pojawił się on dlatego, ponieważ stwierdziłem w tym tygodniu, że mam wolny weekend, wolną niedzielę, to chcę sobie skoczyć w góry po prostu. Dzisiaj moją destynacją będą Góry Świętokrzyskie, szczyt Łysica, więc mamy bardzo mały szczyt, dosłownie tam 600 parę metrów nad poziomem morza, więc bardziej będzie to wycieczka krajoznawcza niż jeżeli jakieś wyzwanie alpinistyczne, powiedzmy. Po prostu jadę sobie pochodzić po lesie, po górach. Pierwszy szczyt korony gór polskich. Akurat jestem z Łodzi, więc powiedzmy, że ten szczyt mam najbliżej. Jest to pewien rodzaj odskoczni od rzeczywistości aktualnie, ponieważ w ostatnim czasie w moim życiu stało się sporo rzeczy i jakoś po prostu potrzebuję takiego wyjazdu dla siebie, troszeczkę odpoczynku. Jadę sam. Teraz mamy godzinę 8:46, więc najprawdopodobniej będę tam około godziny 11:30, coś takiego. Wydaje mi się, że samo wejście na szczyt zajmie mi około godziny max. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No i właśnie chciałbym Wam zaprezentować, jak wygląda mój taki rest day w momencie, gdy nie mam nic do robienia. Kiedy po prostu stwierdzam, że po prostu chcę sobie odpocząć i potrzebuję trochę chwili dla siebie. Ja teraz odpalam maszynę na strzała i jedziemy w góry na wycieczkę.
No i proszę Państwa, mamy to. Godzina 11:21, a ja właśnie dojechałem pod szczyt. Zaraz wychodzimy z samochodu i zaczynamy tą pieszą wyprawę. Aktualnie mam 1468 kroków. Zobaczymy, ile uda nam się wbić na najniższym szczycie Korony Gór Polskich. No i mam nadzieję, że faktycznie odpocznę sobie podczas tego wyjścia. A wy możecie napisać w komentarzu, jak wy spędzacie wolny czas, co robicie, jeżeli macie na przykład wolną niedzielę, wolny weekend. Chętnie zobaczę, może czymś się zasugeruję, może coś sobie wplotę do swojego dnia. Ja teraz zabieram sobie czapkę, kurtkę i lecę. Zapytacie mnie może, czy warto było w ogóle jechać tyle kilometrów tylko po to, żeby wejść na najmniejszą górę. Szczerze, wydaje mi się, że tak, ponieważ podczas tej trasy dotarło do mnie, że w sumie faktycznie jestem wolnym człowiekiem. Serio, miałem takie poczucie, że faktycznie nikt mi nie zabrania tego, że faktycznie mogę wsiąść sobie w samochód i pojechać gdzie chcę. Naprawdę podczas tej trasy tak sobie to uświadomiłem, że szczerze, jeżeli faktycznie nie mam żadnych innych obowiązków, to to, czy ja spędzę weekend w domu, czy za granicą, to naprawdę zależy tylko ode mnie, no i jakby od budżetu w sumie, który posiadam. No jednak stwierdzam, że jeżeli no przejadę sobie te niecałe 400 km, no to powiedzmy, że te 120 zł na paliwo to nie jest jakaś ogromna kwota. Raz, nie zawsze. Więc dobra, całą wycieczkę podsumuję sobie już raczej jak będę na szczycie. Wtedy bardziej powiem, czy było warto, czy nie. Na razie wydaje mi się, że tak. Zabieram rzeczy i lecimy.
I zaczynamy wejście na szczyt. Właśnie wszedłem na szlak czerwony i teraz idziemy ku górze i zobaczymy, ile czasu nam to zajmie. Aktualnie jest godzina teraz 11:37. Zrobimy parę przebitek przed wejściem na sam szczyt i zobaczymy. Teoretycznie powinno zająć to około godzinki, ale nie śpieszy mi się jakoś bardzo, więc jeżeli zejdzie mi troszeczkę dłużej, to też będzie w porządku. Myślałem, że troszeczkę pokorzystam z widoków, jednak jest straszna mgła, jak widzicie, więc widoczność jest ograniczona tak do 200 metrów powiedzmy, więc jakichś pięknych ujęć tutaj raczej nie spotkacie. Witamy, witamy. A dzień dobry, dzień dobry. Pierwsza atrakcja tutaj na trasie.
Mamy źródło świętego Franciszka. Podobno woda z tego źródła miała jakieś uzdrowiające właściwości, ale ile w tym prawdy, to w sumie nie wiadomo. A my teraz kierujemy się dalej. Dzisiaj akurat mimo tej mgły pogoda dopisała, więc na razie pozbyłem się kurtki, ponieważ jest naprawdę ciepło. <laughs> Też polar, który mam na sobie, jest bardzo cieplutki, więc powiedzmy, że na dzisiejszej wyprawie mamy troszeczkę więcej sprzętu niż talentu, niż jest to w ogóle potrzebne, ale też właśnie ostatnio kupiłem sobie właśnie i kurtkę, i spodnie na jakieś przyszłe wędrówki po górach, więc powiedzmy, że to taki mały teścik tego, czy to w ogóle się do czegoś nadaje. Wydaje mi się, że na razie tak, ponieważ spodnie naprawdę grzeją nieźle. Bluza tak samo. No i co? Idziemy wyżej, dalej i zobaczymy, co jeszcze nas tutaj czeka na szlaku. Na początku troszeczkę przeraziłem się tej góry, ponieważ byłem w szoku, że przeszedłem dosłownie 300 metrów i dostałem aż takiej zadyszki. Ale już się przyzwyczaiłem, jest dobrze. Cały czas zegarek dodaje mi powiadomienia, że pobijam rekordy we wchodzeniu po schodach. Już mam tam jakieś ośmiokrotność celu chyba, więc zobaczymy, <laughs> ile tych schodów będzie, jak wejdziemy na sam szczyt. Na razie wchodzi się dość żwawo, sympatycznie, dalej ciepło, fajna atmosferka. W końcu jakieś prześwietlenia między drzewami. Cokolwiek z krajobrazu można teraz zobaczyć, chociaż właśnie mgła, która jest obecnie, nie ułatwia podziwiania widoków. Jakby wiem też, że ta góra nie słynie z jakoś najpiękniejszych krajobrazów, jednak fajnie sobie tak mimo wszystko pooglądać wszystko. No i szkoda, że dzisiaj akurat trafiłem na taką mgłę i nie widzę Co tam dalej między tymi drzewami na horyzoncie czeka. Dobrze. W ogóle wydaje mi się, że już jestem niedaleko szczytu, więc zobaczymy, ile czasu nam jeszcze zostanie. Więc tuptam dalej. No i panie i panowie, wystarczy, że nagrałbym dosłownie 10 sekund później i miałem dobre przeczucie, że już jestem blisko szczytu, ponieważ no już byłem na szczycie. Więc mamy godzinę 12:15, więc szybko weszło. Szybko poszło wejście na tą górę, więc jest naprawdę sympatycznie. Tutaj jeszcze o, dość siwo. Mam nadzieję, że taka krótka wycieczka Wam się spodobała. I jestem już bardzo blisko zejścia z góry. Dosłownie wejście zajęło mi 35 minut. Zejście koło 20, więc naprawdę bardzo sympatyczna górka. Na początku trochę postraszyła, ale wydaje mi się, że naprawdę mimo wszystko było warto tu przyjechać. Te 170 km w jedną stronę, więc naprawdę bardzo fajnie. Można było sobie troszeczkę pooddychać rześkim powietrzem. Szkoda, że tak mało śniegu. Myślałem, że będzie go trochę więcej tutaj, <laughs> ponieważ aktualnie chyba w Łodzi mamy więcej na chodnikach niż tutaj w lesie. Ale naprawdę jest przyzwoicie, sympatycznie się szło. Faktycznie czuję, że mógłbym tu równie dobrze przyjść w jeansach albo jakichś innych dresach i też byłoby dobrze. Ale spodziewałem się troszeczkę niższych temperatur, ponieważ pogoda pokazywała, że będzie -4, a mamy teraz w okolicy 2 stopni na plusie, więc jest naprawdę sympatycznie. Jeszcze poza samym faktem zdobywania szczytu, no i podziwiania natury, jedną z moich chyba ulubionych rzeczy podczas chodzenia po górach jest mówienie losowym ludziom cześć, dzień dobry, siema. Więc naprawdę jest to mega sympatyczne. I odpowiadając na pytanie, czy było warto, to tak, było warto. Przed chwilą na szlaku znalazłem stówę. Niesamowite. Inwestycja powoli się zwraca. Więc powiedzmy, że koszt transportu za paliwo właśnie mi się zwrócił, więc po prostu los <laughs> chciał, żebym faktycznie przyjechał w te góry. Nikogo już na szlaku akurat nie widziałem, więc nie miałem komu oddać tych pieniędzy ewentualnie, ale śmiesznie, że akurat taki spontaniczny wypad i akurat pieniążki <laughs> znalezione. Niesamowite. Ja będę kończył ten materiał, więc możecie dać znać, jakie kolejne szczyty do zdobycia mam sobie obrać za cel.
Co polecacie zobaczyć? Może nawet niekoniecznie szczyty, może nawet miejsca tylko na terenie Polski, ponieważ chętnie bym sobie troszeczkę pojeździł, popatrzył na nasz kraj. Więc dajcie znać proszę w komentarzu, zostawcie łapkę w górę, a ja będę uciekał, więc na razie, cześć, siemano.